Na jednym z tych kąsków i Zabrze powstało i wielu fajnych Ślązoków tam zamieszkało.
Przede wszystkim przygotowujemy się do tego, że miasto będzie miało wielkie święto stulecia nabycia praw miejskich. Po drugie, ponieważ bardzo pracujemy nad kultywowaniem tradycji regionalnych, jeżeli chodzi o tożsamość śląską. To jest kolejne nasze przedsięwzięcie tego rodzaju. Dlatego chcieliśmy zrobić w taki sposób, żeby przedstawić, zaprezentować tak naprawdę, jak śląska rodzina funkcjonuje, jakie są tradycje i tak się zastanawialiśmy, co robić w tym kierunku, żeby te tradycje nie zanikały, tylko żebyśmy kultywowali i uczyli małe dzieci od tak naprawdę podstaw i od najmniejszych, żeby to wszystko przetrwało, bo to jest nasza tożsamość regionalna.
A siedzi w kuchni, a teraz Grzesienku to wandel albo ostrabiny kartofli dostanie.
Żartowano sobie, że przed 100 laty Zabrze było największą wsią w Europie i to prawda, ale dziś jesteśmy ambitnym miastem, gdzie żyją właśnie ambitni, fantastyczni Zabrzanie. Od najmłodszego pokolenia. Piękne śląskie teksty. Tak Zabrze wyglądało. Pełne radości, pełne ciężkiej pracy, gwara i świadomość tego, czego chcą mieszkańcy Zabrza osiągnąć. Czym skorupka nasiąknie, tym na starość trąci. A nam potrzebni są oddani, świadomi Zabrzanie i jestem przekonana, że te dzieci, które potrafią pięknie tańczyć, pięknie występować, pięknie godać po śląsku, myślę, że te dzieci są przyszłością naszego miasta i nie strach patrzeć na to, że właśnie one kiedyś przejmą pałeczkę w tym mieście.
Krysbał tyż musi być, bo bez niego... Ja mówiłem o Krysbale, o baziach, o polewaniu dziewczyn i o Górniku Zabrze.
Ja opowiadałem, że pierwszy <laughs> dzień szkoły, że idę do szkoły, że jestem góralem.
Jakie są te śląskie tradycje?
Robi się obrusy, no i się potem na te obrusy kwiatki stawia.
Bardzo fajne przedstawienie i właśnie mega, mega, mega plus za to, że kultywowana jest i tradycja, i ten język śląski, bo od tego się odchodzi, czego ja mocno żałuję. Znajdujemy się tutaj na Śląsku, tak? Więc ja jestem tego zdania, że dzieci powinny znać przynajmniej ten minimum, minimum, mały zakres, ale powinny cokolwiek rozumieć z tego śląskiego i mieć jakąkolwiek wiedzę na ten temat.
Ja nawet za dobrze nie potrafię <laughs> mówić po śląsku i przyznaję się uczciwie, że nie wszystkie słowa zrozumiałem z dzisiejszego <laughs> przedstawienia, aczkolwiek bardzo mi się podobało, super.
Urodziłam się na Śląsku i teraz jest taki właśnie pęd, żeby jednak chronić te nasze tradycje, nasze obyczaje.
No i tak już dawno, dawno temu zaczęłam z dziećmi właśnie organizować takie przedstawienia śląskie i zauważyłam, że dzieci bardzo chętnie uczą się tego śląskiego, bardzo ich ta gwara cieszy. Myślę, że właśnie po tym przedstawieniu będzie to na pewno tak, że dzieci będą uczyć swoich rodziców tej śląskiej gwary, a nie odwrotnie. Czasem dzieci bardzo chętnie i humorystycznie do tej gwary śląskiej podchodzą i bardzo chętnie się tej gwary uczyły i sprawiały im to przyjemność. Już teraz jest nawet tak, że mówią do siebie po śląsku. Także myślę, że bardzo chętnie przyswajają ten gwarowy język.
A wy to przestańcie zaraz dyskutować. Nasz górnik dobrze gro, trzeba iść kibicować.
Górnik Zabrze! Górnik Zabrze!
Blisko pół roku temu w Zabrzu-Zaborzu oddano do użytku tę najnowocześniejszą halę gimnastyczną w południowej Polsce. Od tego czasu obiekt służy gimnastykom z naszego miasta i nie tylko.
Pani prezydent zawsze podkreśla, że skoro mamy najpiękniej wyposażoną i najładniejszą salę do gimnastyki sportowej, to trzeba również zapraszać tych, którzy osiągają najlepsze wyniki. Tutaj podejrzewam, będziemy świadkami kolejnych wyników, a jednocześnie to są przyszli następcy mistrza olimpijskiego Leszka Blanika i miejmy taką nadzieję, że tutaj będziemy mogli odkrywać nie tylko te talenty, ale jednocześnie będą mogli się pochwalić, że ich kariera, ta najpiękniejsza kariera, rozpoczęła się właśnie w Zabrzu.
W miniony weekend w hali gimnastycznej Zespołu Szkół Sportowych imienia Janusza Kusocińskiego odbyły się indywidualne Mistrzostwa Polski w gimnastyce sportowej mężczyzn w klasie pierwszej oraz młodzieżowca.
Zawodnicy biorą udział w 6 konkurencjach, które zaliczają się do wieloboju i potem właśnie z tego wieloboju wyciągane są finały na poszczególnych przyrządach. Mężczyźni startują na skoku, poręczach oraz drążku oraz na ćwiczeniach wolnych, na koniu z łękami oraz na kółkach.
W sobotę zawodnicy z 10 polskich klubów sportowych mierzyli się w wieloboju oraz trójmeczu z Czechami i Niemcami. W niedzielę odbyły się finały na poszczególnych przyrządach.
Poszło mi bardzo dobrze, cieszę się ze startu i jestem bardzo zadowolony z tego. Było trudno, byli równie dobrzy niektórzy, ale udało się i wygrałem. Jestem z siebie bardzo zadowolony, szczególnie z układów na poręczach.
Bardzo fajne były. Pierwszy raz na takich fajnych zawodach jestem.
To mi się bardzo podobało, atmosfera właśnie też była bardzo fajna, doping był też.
Uważam, że bardzo wysoki poziom był tu.
Mimo pandemii, mimo tych przerw, tak, gdzie kluby i różnego rodzaju też ekipy musiały się borykać, tak, bo to różnie z tym bywało w przeszłości. Poziom i tak jest dosyć wysoki, jak na te przerwy w treningach, prawda? Więc tutaj oczywiście Ja obserwowałem często też ekipy międzynarodowe, tak? Sprawdzaliśmy sobie, jak tam wyglądamy wśród ekip europejskich. Myślę, że to jest dobry, dobry poziom i rokuje na przyszłość.
Indywidualne Mistrzostwa Polski w gimnastyce sportowej mężczyzn są jednymi z najważniejszych zawodów w kalendarzu imprez gimnastycznych. To właśnie podczas tego turnieju wyłania się najlepszych zawodników wchodzących w skład kadry narodowej i reprezentujących nasz kraj na arenie międzynarodowej.
O minionym sezonie artystycznym można powiedzieć jedno. Do najłatwiejszych z pewnością nie należał.
Sezon zakończeń, sezon powrotów, bo 3 razy w ciągu tego sezonu 2020-2021 kończyliśmy naszą działalność, zawieszaliśmy ją, potem wracaliśmy, no ale wszyscy wiemy, jakimi czynnikami było to spowodowane. Dziś kończymy w sposób oficjalny ten sezon, bo to nie jest ostatni nasz koncert, grać będziemy jeszcze inne imprezy, natomiast chcemy go zakończyć w sposób radosny, wesoły. Wybraliśmy na zakończenie tego sezonu muzykę z filmów, czyli tę muzykę, którą publiczność bardzo lubi, chętnie słucha.
Dziś cieszymy się pięknym koncertem muzyki filmowej, ale pamiętamy, że Filharmonia nie zostawiła nas w tych najtrudniejszych momentach. Przecież pamiętamy te koncerty online, choć trzeba przyznać, kiedy weszliśmy tu na salę, serce zabiło mocniej, bo znowu spotkaliśmy się, znowu dotknęliśmy tej pięknej przestrzeni artystycznej, no i oczywiście mieliśmy okazję spotkać się znów z naszymi artystami. Dziękujemy, dziękujemy przede wszystkim muzykom, ale też dziękujemy publiczności, bo myślę, że jeśli nie ma tych dwóch stron, wtedy trudno mówić o tych wielkich przeżyciach, a każdy koncert to wspaniałe przeżycie.
Podczas koncertu odbyła się też ważna uroczystość.
Przygotowując się do naszego jubileuszu, który niestety jesienią zeszłego roku nie mógł się odbyć, wystąpiłem do ministra kultury i dziedzictwa narodowego o przyznanie nagród w postaci medalu Zasłużony dla Kultury Polskiej dla naszych pracowników, dla pracowników naszej filharmonii z najdłuższym stażem. Cieszę się niezmiernie, że 10 osób tę nagrodę uzyskało. W porozumieniu z ministerstwem ustaliliśmy, że dzisiaj właśnie podczas tego oficjalnego zakończenia sezonu te nagrody będą wręczone. Zatem bardzo jestem rad, iż właśnie ten czynnik również będzie w koncercie obecny.
Nagrody otrzymane przez filharmoników to dopełnienie ich pasji.
Bardzo duże zaskoczenie. Nie spodziewałem się tego. No jest to jakieś chyba wyróżnienie za całokształt Pracy, którą wykonywałem przez tyle lat i od dziecka właściwie kształcenie, nauka i tak dalej. To jest zwieńczenie.
Ogromne zaskoczenie. W ogóle nie spodziewałam się. To przyszło z dnia na dzień. Muzyka jest dla mnie ogromną pasją. Bardzo tęskniłam teraz za pracą, kiedy jest nadal ta pandemia i tęsknotę swoją wyraziłam, grając pieśń Solwejgi. Nagrywaliśmy różne fragmenty różnej muzyki, albo solo, albo w małych zespołach. I tutaj wyraziłam też swoją tęsknotę za swoją największą pasją.
Wieczór ten był szczególny również dla Liliany Bąk, która nie tylko odebrała nagrodę za długoletnią pracę, ale także po raz ostatni wystąpiła z Zabrzańską Filharmonią.
Niczego nie żałuję. Było pięknie, to piękny zawód w ogóle i bardzo dobrze mi się tu pracowało. Bardzo dobrze, bardzo miła atmosfera. No troszkę szkoda, że opuszczam tych miłych, wspaniałych ludzi, dużo przeżyć pięknych, bardzo miłe wspomnienia i to wszystko, naprawdę coś cudownego. Ale teraz czas odpocząć.
Choć trudno powiedzieć o tym, jak będzie wyglądała nadchodząca jesień, to plany na przyszłość już są.
Tuż po zakończeniu naszej działalności, naszej aktywności koncertowej na końcu czerwca zabieramy się za układanie kolejnego sezonu. Mamy nadzieję, że sezonu normalnego. Czas pokaże, czy tak będzie. Przygotujemy się do tego sezonu, do jesieni, do zimy, mając nadzieję, że te nasze ambitne plany, które co roku realizowaliśmy w ilości około 100 koncertów podczas każdego sezonu, będziemy mogli powtórzyć.
Od listopada ubiegłego roku dzieci, młodzież oraz dorośli w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zabrzu mogą grać w piłkę na nowej, profesjonalnej nawierzchni. Już niedługo z nowej murawy cieszyć się będą mogli wszyscy grający na boisku walki. Umowę na modernizację boiska piłkarskiego w ośrodku sportowo-rekreacyjnym podpisano właśnie w zabrzańskim ratuszu.
Zabrze, nie boję się tego powiedzieć, jest śląską stolicą piłki nożnej i tych emocji sportowych tu nam nie brakuje. Dziś to jeszcze mocniej czujemy i dlatego właśnie cieszymy się ogromnie, że przy pomocy środków zewnętrznych, ale też z wkładem własnym 50 na 50, to ponad 2 miliony, przeznaczone na infrastrukturę I dla tych najmłodszych, i dla tych już zaawansowanych zawodników. W Zabrzu realizujemy dużo takich inwestycji. Dziś dołączamy kolejną w pięknym miejscu na bardzo sportowym osiedlu. W związku z powyższym pokazujemy tylko, że nie przepuścimy żadnej okazji, żeby pozyskać środki zewnętrzne, żeby stworzyć jak najlepszą infrastrukturę od najmłodszych do najstarszych.
Za modernizację boiska walki odpowiadać będzie ta sama firma, która wymieniała nawierzchnię w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Nasza firma od ponad 15 lat realizuje podobne inwestycje. Mamy bardzo spore doświadczenie przy podobnych czy zdecydowanie nawet większych inwestycjach. Ta inwestycja polega na remoncie tak naprawdę istniejącego boiska ze sztucznej trawy. Główny zakres polega na tym, że będziemy zdejmować starą, zużytą nawierzchnię, która ma już swoje lata. Będziemy wymieniać ją na nowszą generację. Jest to nawierzchnia, która spełnia najwyższe wymogi fifowskie. Posiada certyfikat FIFA Quality Pro, czyli to jest taki najwyższy stopień dla nawierzchni piłkarskich sztucznych. Nawierzchnia jest wypełniona takim ekologicznym granulatem typu EPDM pochodzącym z recyklingu, natomiast posiada wszystkie atesty i pozwala bezpiecznie korzystać przede wszystkim dzieciakom z tego typu nawierzchni.
To już kolejna sportowa inwestycja w Zabrzu, która ma na celu zachęcić młodych ludzi do uprawiania sportu i pomóc w rozwoju ich talentów.
Widzimy w mieście Zabrze, że cały czas te obiekty są obłożone nawet do późnych godzin wieczornych, dlatego kolejna inwestycja i kolejne boiska na pewno się w Zabrzu też przydadzą.
To jest inwestycja bardzo potrzebna, bardzo potrzebna. Żyjemy w klimacie, gdzie od października do marca nie ma wegetacji. Mamy ponad 1000 dzieciaków w akademii, którzy potrzebowali takiego boiska. Przypomnę, że to jest boisko również oświetlone, więc można trenować naprawdę od rana do późnych godzin wieczornych. Jestem zresztą przekonany, że nie tylko dzieci, ale młodzież naszej drużyny CLJ czy nawet drugiej drużyny będą korzystały z tego boiska w okresie jesienno-zimowym. Potrzebujemy takich boisk w kraju, gdzie przez 5 miesięcy nie rośnie trawa. Te dzieciaki muszą trenować, muszą się rozwijać. Potem ten dystans do krajów zachodnich po prostu rośnie, kiedy się nie ma gdzie trenować. Ja myślę, że to jest naprawdę pewien etap tego, co się w Zabrzu dzieje, a to idzie w świetną stronę, bo ta baza jest z roku na rok coraz lepsza.
Wartość inwestycji to 2 250 000 złotych, z czego połowa stanowi dofinansowanie pozyskane przez miasto Zabrze z Ministerstwa Sportu w ramach programu Sportowa Polska. Modernizacja boiska walki ma zakończyć się do października tego roku.